Co za blask strzelił tam z okna. Ono jest wschodem, a Julia jest słońcem. To moja pani kochana.
Romeo, czemuż ty jesteś Romeo? Wyrzecz się swego rodu, odrzuć nazwisko, lub jeśli tego nie możesz uczynić, to przysiąż wiernym być mojej miłości, a ja przestanę być z krwi mego rodu.
Biorę cię za słowo, zwij mnie swym kochankiem.
Ktoś ty jest, który podchodzisz moją samotność?
Z nazwiska nie mogę ci powiedzieć, kto jestem. Wszak nazwisko moje jest mi nienawistne, bo jest nienawistne tobie.
Jesteś ty Romeo? Jakżeś tu przyszedł, powiedz. Mur jest wysoki i trudny do przejścia.
Na skrzydłach miłości lekko, bezpiecznie mur przesadziłem.
Wołają mnie. Zaraz idę! Jeśli mnie zwodzisz, o, to cię zaklinam. Skończ te zabiegi i zostaw mnie żalą.
Jak pragnę zbawienia, że cię miłuję.
Po 1000 razy żegnaj!
6 września. Dużo mnie kosztowało, zanim się zdecydowałem zrzucić swój niebieski, prosty frak, w którym po raz pierwszy tańczyłem z Lottą. Ona czuje, co cierpię. Dziś spojrzenie jej przeszyło do głębi moje serce. Zastałem ją samą. Nie rzekłem nic, a ona spojrzała na mnie. Proszę cię, widzisz, koniec ze mną, nie zniosę tego dłużej. Dziś siedziałem przy niej, siedziałem, a ona grała na fortepianie różne melodie. Są nabite. Bije 12, niech się stanie. Lotto, Lotto, bądź zdrowa. Żegnaj.